Serdecznie no witam. Ponieważ ostatni filmik był już bardzo dawno temu, czyli wczoraj, to uznałem, że nie mogę się tak rozleniwać, bo to do mnie niepodobne. Dlatego dzisiaj wlatuje kolejny materiał, tym razem będzie to topka. Robiłem kiedyś taki filmik o kozakach z kreskówek, gdzie opisywałem poszczególne postacie, które według mnie zasługują na miano badassów. Dzisiaj zrobimy coś podobnego. Zamiast skupiać się na samych charakterach i ich zajebistości, to przyjrzymy się czynnikom, które sprawiają, że są zajebiści. Czyli w przypadku dzisiejszego filmiku będą to supermoce. Napiszcie od razu w komentarzu, jaką supermoc wy chcielibyście posiadać i dlaczego. Rozdam serduszko najciekawszym odpowiedziom. A tymczasem zaczynajmy z moją własną topką. Na miejscu siódmym daję latanie. Jest to tak klasyczna i podstawowa umiejętność, że nie mogło jej zabraknąć. Co można powiedzieć o lataniu? Czemu jest takie fajne? No bo latasz. Wiadomo, dla każdego latanie może mieć inną definicję użyteczności. Dla innych będzie to szybsze przemieszczanie się, dla drugich będzie to skok adrenaliny na skutek szybowania w powietrzu, a dla jeszcze innych możliwość bezkarnego plucia czy też sikania na ludzi. Co? Myślicie, żebyśmy tego nie robili? Pff, proszę was. Oprócz tego o zaletach latania nie można wiele powiedzieć. Może dlatego, że latać na pewien sposób możemy już w realnym świecie, na przykład dzięki lotniom albo samolotom, więc nie wydaje nam się to już takie wow. Ale trzeba przyznać, że gdybyśmy mogli unosić się w powietrzu tak sami z siebie jak ptaki, to na pewno byłoby to ciekawe. Chodźmy dalej. Miejsce szóste. Czytanie w myślach. Posiadając tę umiejętność prawdopodobnie zostałbyś najbardziej wygranym człowiekiem na tej ziemi we wszystkich kategoriach. Dosłownie wiesz o każdym wszystko. Ale to nie jest najciekawsze użycie tej supermocy. Możesz tego też użyć do pomocy ludziom. Pierwszy przykład, który mi wpadł do głowy, jest ze sfery naszego codziennego życia. Na pewno nieraz spotkałeś jakiegoś żebraka, czy to na ulicy, czy to pod marketem. Wtedy on cię zaczepia i prosi o pieniądze. Zwykle nie wiesz, na co on to wyda, czy faktycznie mu pomożesz, bo wiadomo jak jest. Ale używając czytania w myślach wiesz, czy ten człowiek faktycznie przeznaczy twój hajs na jedzenie, czy pójdzie w tanko z cytrynówką. Co więcej, jeśli potwierdzisz sobie, że ta osoba faktycznie jest potrzebująca, to w zależności od twojej empatii i kręgosłupa moralnego mógłbyś mu realnie pomóc i byłbyś po prostu dobrym człowiekiem. Albo jeśli podoba ci się jakiś chłopak albo jakaś dziewczyna, to już na starcie wiesz, czy masz szansę, bo znasz jej myśli, wiesz, jakie on, ona ma o tobie zdanie oraz jakie są jej albo jego zainteresowania i tak dalej, i tak dalej. Miałbyś po prostu w życiu łatwiej. Ale żeby nie było tak milusio, to zwróćmy uwagę, że można czytanie w myślach wykorzystać też do złych czynów. Przypuśćmy, że popełniłeś jakieś przestępstwo i cię złapali. Siedzisz na przesłuchaniu i jeśli nie jesteś głęboko umoczony, to masz praktycznie sto procent szansy na zmanipulowanie całego przesłuchania na swoją korzyść, bo w momencie wiesz, co o tobie wiedzą, a dzięki temu możesz sprytnie przeinaczyć fakty tak, aby wyszło na to, że to nie ty jesteś impostorem, mimo że tak naprawdę jesteś. Miejsce piąte. Transformacja. I nie mówię tutaj o transformacjach na przykład w Dragon Ballu, bo to tak naprawdę jest mało ciekawe.
Chodzi mi o transformację w coś lub kogoś. Posiadając taką umiejętność praktycznie możesz robić co chcesz ze swoim życiem. Chcesz spełnić swoje marzenie o zostaniu samemu na noc w supermarkecie i wyżreć wszystkie sneakersy z półki? Zamień się w robaka, prześlizgnij się przez szczelinę w drzwiach, zamień się na nowo w człowieka i bam, gotowe. A może chciałbyś na nowo, nie wiem, pobawić się w berka, ale jesteś już na to za stary? Zamień się w dziecko i wbiegnij do pierwszego lepszego placu zabaw. Chciałbyś być fuzjonkiem? Zamień się w Bukiego. Chcesz być chlebem? Zamień się w chleb. Nie chciałbyś być chlebem? Możliwości jest wiele, ale i tak najfajniejszą byłoby trollowanie. Wyobraź sobie, że jesteś jakąś znaną osobą. Dla ułatwienia powiedzmy, że youtuberem. Wstajesz sobie pewnego razu, odpalasz internet, przeglądasz wiadomości i nagle bam! Wyskakuje filmik na głównej, miliony wyświetleń, Wardęga sika do szklanki. I masz nagle zaćmienie umysłu. Nie pamiętasz, abyś coś takiego odwalił. No bo to prawda. To po prostu jakiś Maciuś z Krychnowic postanowił się zabawić mocą transformacji. I to jest dopiero prank. Miejsce czwarte. Regeneracja. Jesteś chory? Źle się czujesz? Boli cię głowa? Cierpisz na poważną chorobę? No to już nie, bo się zregenerowałeś. W sumie w tych czasach byłoby to O P. Albo jesteś żołnierzem na wojnie i straciłeś rękę albo nogę? Spoko, zaraz wyrośnie nowa. Masz randkę, ale szykując się na nią spadłeś z dywanu i złamałeś sobie kręgosłup? Nie ma problemu, to tylko lekkie zadrapanie. Ale dzięki regeneracji również możesz być dobrym człowiekiem. Pomyśl, ilu poszkodowanym osobom mógłbyś pomóc. Ktoś potrzebuje ręki? Jasne, bierz. Ktoś potrzebuje nogi? Pff, mam ich pełno. Ktoś potrzebuje nerki? Wiesz, mam dobry humor, to dorzucę jeszcze lewe płuco w gratisie. Miejsce trzecie. Death Note. Otwieramy podium i tak wiem, że Death Note to nie jest typowa moc. Bardziej narzędzie, które ci ją umożliwia, ale dla niewtajemniczonych. Death Note to po prostu notes śmierci, do którego możesz wpisać osoby, których imię, nazwisko oraz twarz musisz znać. Po wpisaniu do notesu umierają. Umówmy się, jest to potężna i ciekawa moc, ale głównym problemem jest fakt, że na świecie nie ma osoby, której można by go dać. Ponieważ o ile poprzednie moce są dla takiego fanu, jak latanie czy czytanie w myślach, tak tutaj mamy najskuteczniejszą broń przeciwko ludzkości. Dosłownie decydujemy o czyimś życiu za pomocą kilku machnięć długopisem. Według mnie taką moc można by powiedzieć komuś, kto jest w stu procentach neutralny na każdej płaszczyźnie. Jasne, znajdą się takie osoby, które w opinii większości zasługują na wpisanie do Death Note'a, ale gdyby każdy z nas dostał taki notes, to kierowalibyśmy się swoimi poglądami, a także nienawiścią. Dlatego jedynym prawowitym właścicielem takiej broni powinna być osoba, która nie jest stronnicza, nie ma poglądów i nie identyfikuje się z konkretną grupą społeczną. Tylko tak jak mówię, jest ten mały problem. Taka osoba nie istnieje i nigdy nie będzie istnieć. Ale samego Death Note'a dałem, ponieważ jest to, mimo złowrogiej aury, no ciekawa moc, mimo tego, że godnego użytkownika takiego notesu nigdy nie będzie.
Miejsce drugie, klonowanie. To by tak bardzo ułatwiło życie. Wyobraź sobie, że chodzisz do szkoły albo do pracy, ale no <laughs> nie chce ci się. Wolałbyś pospać albo pograć w lola. Co robisz? Klonujesz się. Twój klon idzie wtedy do szkoły albo pracy, podczas gdy ty siedzisz w domu. Albo znajomi zapraszają cię na jakiś wypad na miasto albo imprezę, ale tobie się nie chce, ale tym samym nie chcesz zrobić przykrości swoim znajomym. Żaden problem. Klon idzie się bawić, a ty jako oryginał dalej siedzisz w domu. I to by było w sumie nudne. Ale gdyby klonowanie działało tak jak w Naruto, czyli klony zbierają doświadczenie i po ich zniknięciu wszystko, co przeżyli, wraca do ciebie, to wtedy by to było całkiem spoko. No bo jest taka sytuacja. Wysyłasz klona na zakupy, a ty idziesz grać. Klon, robiąc zakupy, zauważa kaszankę na przecenie i mówi: o, kaszanka na przecenie. No to ją bierze. Potem wraca do domu, zbijacie sobie piątkę i klon znika. A ty nagle doznajesz olśnienia i mówisz: o, kaszanka była na przecenie. Czy jest coś piękniejszego w życiu? I numer jeden. Jest to według mnie najlepsza i najbardziej użyteczna supermoc, czyli teleportacja. Wiecie, bardzo długo kiedyś się zastanawiałem nad teleportacją i doszedłem do wniosku, że jest to najlepsza umiejętność ze wszystkich, ponieważ jeśli umiesz się teleportować, to tak naprawdę jesteś niepowstrzymany, nieuchwytny i możesz robić wszystko, ale to naprawdę wszystko, co ci się podoba na tym świecie. A jedyne, co tak naprawdę może ci pokrzyżować plany, to śmierć. Poprzednie supermoce ci tego nie gwarantują. Już tłumaczę. Skoro teleportacja to natychmiastowy skok z punktu A do punktu B, to mógłbyś popełniać najgorsze zbrodnie na świecie i nie ponieść za to żadnej kary. Załóżmy, że okradłeś sklep. Po wyjściu do sklepu natychmiastowo teleportujesz na drugi koniec świata. No i co ci zrobią? Ale nawet jakby jakimś cudem cię złapano, przesłuchano, postawiono przed sądem i skazano na dożywocie, to i tak nic to nie da, bo w każdej chwili możesz zrobić puf i wylądować na Islandii. Nie można cię uwięzić, bo uciekniesz. Nie można cię namierzyć, bo możesz być w sekundę na drugim końcu świata. Jedyne, co cię powstrzyma, to śmierć. I to jest taka niespodziewana. Oczywiście może być tak, że będąc wrogiem publicznym numer jeden, a nawet nie musisz być wrogiem, ktoś ci wpakuje niespodziewanie kulkę, no i nic na to nie poradzisz. Ale skupiając się na samych kwestiach prawnych, możesz być spokojnie poza prawem, bo no, nikt ci nic nie zrobi. Dlatego właśnie uważam, że teleportacja byłaby najbardziej przegiętą super umiejętnością. A jaka byłaby waszym zdaniem? Napiszcie o tym w komentarzu oraz odpowiednio ocencie materiał. Ja się tymczasem z wami żegnam, także dzięki za oglądanie i na razie.